Cześć, to ja y, chciałam Wam pokazać y, moje mój nowy zeszyt. Y, w nim są obrazki, dostałam go wczoraj. Y, tutaj na razie nie ma obrazka, tu jest tytuł My Little Pony. Jakie będą obrazki, bo to nie są tylko My Little Pony. Tutaj są tak bohaterki: Twilight, Pinkie Pie, Fluttershy, Applejack, Rainbow Dash, Rarity. Ja nie wiem, jak się pisze, więc tak. To jest pierwsza, to jest idzie w kolejności tego. Twilight Sparkle. To ma takie skarpetki. O, teraz mi się pojaśniło. Znowu pociemniło. Tak. I to jakoś wyszło. W kamerze to trochę inaczej wygląda. To jest tak naprawdę trochę ciemniejsze. Tutaj jest Pinkie Pie, to była mała, z balonikami. To jeszcze obok powinna być Rainbow Dash, ja mam to tutaj. O, to jest z internetu, ale nie na bo tu jest Pinkie Pie. Tak. Tu jest Fluttershy, tylko głowa i skrzydło. I obrazek, który mi przyszedł fatalnie, czyli Applejack. W kamerze to jeszcze fatalniej wygląda. No więc a tutaj jest Rainbow Dash. Tutaj takie porobiłam zigzagi. Tak mi y, uważam, że najfajniej wyszła Pinkie Pie, Twilight, no i Rainbow Dash. No i jeszcze oczywiście Rarity. Y, I tu jest Rarity. Tak. No. Tu już się zaczyna nowe Garfield Show. Tutaj są tylko dwa. Jest głowa Garfielda, Garfield by niezbyt tak wyszedł i ogon. A tu jest y, głowa, o, y, głowa od jego. I tam już nic nie ma, bo go wczoraj dostałam, więc niezbyt dużo malowałam. Y, to jest Lori Rok będzie. No to y, dziś y, na tyle. No i chyba za niedługo będzie nowy film. Mam dużo nowych kucyków razem z niespodzianką. To nara!